Siemano, witam w mojej pieczarze, z tej strony Krzychu, jesteście na kanale Grajbuda PL, a dzisiaj sobie zagramy znowu w taką małą znaną gierkę na PlayStation 1, jak widzicie. Znowu bijatyka, znowu wydana tylko dla rynku japońskiego. Ogólnie tam było dużo gierek, których nie było u nas w Europie czy w Stanach. Ja, wiecie, lubię pokazywać takie mniej znane tytuły, inne niż wszyscy. <laughs> Gierka wydana przez Banpresto, stworzona przez Ragdym, chyba tak to się nazywa. A jest to druga część gry, bo pierwsza była też bijatyka, nazywała się Shadow Struggle. To jest dwójeczka, tak jakby kontynuacja. Jaki tam jest fabuła, to wam nie powiem. Ja widzicie już manga japońska jakaś. Nawet fajnie porysowane to wszystko. Poczekajcie, ściszę sobie, bo nic w słuchawkach nie słyszę. Znaczy za głośno mam, nie słyszę co mówię. Okej. Bijatyczka trójwymiarowa. 97 rok. Dobra. Co jest fajne, że mamy tutaj opcję, oczywiście zatwierdzane kółkiem wszystko jak tu w Japonii. Opcje mamy po angielsku, bo w jedynce są po japońsku. Easy. Tutaj sobie weźmiemy normal. Key configuration, to tam nic ciekawego nie ma. Player select mode, shortcut, normal. No i dobra, tutaj nic ciekawego więcej nie ma. Najciekawsza jest walka, czyli turniej mode, trading mode, nie wiem co to jest. Sprawdzimy sobie, zagramy sobie chwilę, obczaimy. Dobra, zobaczmy sobie turniej najpierw. Ja sobie łyknę inki, wasze zdrowie. Skrzypi moje krzesło. Co my tu mamy postaci, ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 postaci. Kim tu sobie zagrać? Może zagramy sobie, może tym, o, w jedynce on był, pamiętam go. Niech będzie Kejem. <clears throat> Lubię te stare bijatyczki, mają klimat, są kanciaste, fajne i miodne.
2年前のパワーオブソリッドで自分の力 量のなさを 思い知らされた 俺は、毎 日飽きもせずちょっかいを出してくる千秋を横目に、いつものように黙々と打ち込みを 続けていた。
No, jak ktoś coś zrozumie z tego, to niech napisze w komentarzu. <laughs> Dobra, przyspieszmy to. Mamy stage 1.
Kei Iwase. O, mam jakiegoś grubasa. O panie. Ogólnie jak w jedynce mamy... O panie, co mi zrobił? Mamy uderzenie z buta i nogą. I chyba osłonę trzeci guzik. O, coś mi tam wyszło. To było dobre. Ej, gościu. To też było dobre. W jedynce się dało chyba gościem coś takiego jak Ryu robić. Ten hak. Ale teraz nie wyszło. Ej, gościu. Ale miał glebę, pojechał. Ale zwyciężyłem. Fajna gierka, wszystko płynnie chodzi. Fajne, kanciaste, tak mówiłem. Pięknie. I teraz spróbuję. O, już właśnie miałem to robić. Te trójkąciki tam 0 jest w lewym rogu. To są właśnie te specjale. No. Nawet, że nieźle mi to poszło.
出直してきな。
Jak widzicie mojego tego playka tutaj. Pokażę wam nogą. O, tutaj. <laughs> Takie białe plamy. Nieudane wybielanie kiedyś. A szkoda, bo ten playaczek ma zajebisty laser. Czyta wszystko bez zająknięcia. To jest model 5502 bodajże, pamiętam. Moim zdaniem chyba najlepsze modele PlayStation 1, tych fatów. Daj gościu. Udało się, wygrałem.
出直してきな。
Ciekawe, dlaczego tych bijatyk nie wydawali. O, udało się zrobić ten hacur, 7 hit. A szkoda, bo dużo fajnych gierek, jak widzicie, było na rynek japoński, azjatycki.
出直してきな。
Na pewno tak samo jest ze ścigałkami, tak jak z bijatykami. A o RPG-ach to nawet nie wspominam, bo nie gram w RPG. No, tu mam jakąś babkę. Fajna arena. Jak w coś a la Fatal Fury, nie? W którymś tak było. Się jechało. Pięknie.
A, to są jakieś kurde specjale. Jakieś magie goście robią. A, teraz mi wyszło na koniec rundy, kurde. Myślałem, że to dziewczyna, a to jest chłopak. Nauczyłem się jednego ciosu. O, mam drugi cios. Nauczyłem się drugiego. A, chciałem kombos jakiegoś zastosować. Ej, gościu. O. I zwycięstwo. Przyjemna gierka, powiem wam. <clears throat> Ciekawe te następne tryby, jakie są. Teraz to zobaczymy. Pewnie przegram zaraz którąś walkę, bo to coraz trudniej się robi. Raymond. Uderzenie ma jak Wolf w Virtua Fighter z tych dwóch. O, ten wyskok właśnie. Ale mnie, kurde, niszczy. Aj. Prawie perfekta mi zrobił. Nie miałem nic do powiedzenia w tej walce. Coś jak a la Terminator, kurde, trochę. Dobra, próbujemy. Oczywiście ja nie umiem w to grać. Pewnie jakbym umiał, to bym ich tu... Patrzcie, uniki, kurde, jakieś z wody. To nie jest taka prosta gra, arcade. Jakieś tam ciosy są. Poprawka. O, to było fajne. Aj! But, chamie. Dobra, pełne skupienie. A, złapał mnie. Właśnie, ciekawe jak się łapie, tak jak w jedynce. No jak? I but. Może się uda. Aj, mnie pojechał. Znowu ten zwód zrobił gnojarz. Co to miało być? Ale fuksiur. <laughs> Dobrze, że mi się udało podskoczyć. Nie to chciałem zrobić, ale to był, kurde, taki łut szczęścia.
Stage 5. Zobaczymy, kogo będziemy tu mieć. Chiaki Ichinomiya. O, fajna, fajna arena na skałach. Co ciekawe, ta gra się nie toczy tak jak w innych bijatykach 3D w kółko, że się ta kamera obraca czy coś, tylko toczy się jakby po trajektorii 2D, coś ala Mortal Kombat, nie? Dziesiątka na przykład. Coś podobne, w podobnym stylu. Aj. O, ale dostała. Ładnie.
出直してきな。
女の子いじめ。
Ogólnie będę pokazywał też inne fajne gierki. Mało znane. Przypominam, że na 300 subów konkursik. Kto ma PSP, 360, to może coś wygrać. O, to było dobre. Jak ja to zrobiłem? O, jakąś magię puściła. Zwycięstwo. Łyczek Inki. Wasze zdrowie. Mamy szósty etap. Bobby Lossin. Kurde, co to jest? Nóż ma w ręce? Tak. To było dobre. No i co, chamie? Kurde, coraz bardziej mi się ta gra podoba. Fajna jest. Ciekawe jak inne postacie. No, próbuję wygrać na razie. A, pięknie.
もう一丁行くかい。
Wkrótce też zrobię materiał z grom na Dreamcasta, ale na Atomiswave z Gunem znowu. Sprawdzimy sobie tytuł. Fajny jeden. Dzięki Krystianowi z kanału Mean Machines, bo on przysłał pakę z Gunem. Kto nie oglądał, to zapraszam. No i wygrałem i gra gitara.
もう一丁行くかい。
Siódmy etap.
Berserker, robot. Też w jedynce był. Chyba jako ostatni, z tego sobie przypominam. Zapytacie, skąd te gry pamiętam, nie? No, grało się w te gry za czasów giełdy komputerowej koło Elbudu w Krakowie. Jeździło się, przywoziło się gry różne, różności. I dużo też było właśnie z japońskiego rynku. Nie wiem, skąd oni to brali. No i te bijatyki przeważnie wtedy się lubował człowiek w tych bijatykach, strzelaninach. Zresztą zostało do dzisiaj, nie? Gry arcade i tak dalej. Dające dużo radości z grania bez zbędnych tam tabelek, zbieractwa i tak dalej, nie? Włączałeś grę i cieszyłeś się, nie? Jeszcze jak kumple przyszli. To była masakra. Captain Commando, jak się przywiezło, pamiętam jak się grało. Pierwszy, przegrałem. Pierwszy ogólnie Captain Commando, którego się miał w domu, nie? Wyszedł na rynek japoński na PlayStation 1. Bardzo dobra, zresztą chyba Arcade Perfect konwersja, z tego co pamiętam. Bardzo dobra. Także jak ktoś ma chęć, to sobie może gdzieś zassać Kapitana Commando. O, ale dostaje w cyrk. Zobaczcie, co on tam robi. Ty gnoju. Kurde, ten hak mi się nie udał. Za późno. Teraz trafiłem. Ajdź. Próbujemy. Jest, udało się. Fuks. A ten gostek przypomina w ogóle z Fatal Fury tego... Taki był, jak on się nazywał, nie pamiętam, ale też z chustą na głowie i z tym kijem z flagą brytyjską na koszulce. W King of Fighters też był. Mało. Aj. To jest dobre uderzenie. Uuu, 7 hita mi zrobiła. Aj, nie wychodzi mi ten hak. A, osłoniła się teraz. Ale teraz ja złapę i buta... A, nie trafiłem. Chciałem jej w mordę kopa sprzedać, jak leżała. Co to było?
Zamroziła mnie. Jak Sub-Zero, kurde. O, <laughs> dostałem w łeb bryłą lodu. Ej. Ajajajaj, i na łeb mnie zrzuciła. To mi się podobało. Oj. Muszę uważać, kurde, ma dwa specjale jeszcze. Pięknie. No zobaczymy. Decydujące starcie. Znowu tak samo się zaczęło. Trafiona hakiem. O, udało mi się wreszcie. Aj, chciałem złapać. Złapałem. No, prawie. Pięknie. Znowu się napiłem kawki. Dziewiąty stage. No, ciekawe. Czy to będzie boss jaki, czy co? Nie pamiętam, jak to tutaj wyglądało. Tego nie pamiętam. O, kurde. Kurde, wyprzedza moje ciosy. No. Pięknie trafiłem go hakiem. Ten cios jest bardzo dobry. Najpierw uderza tam poniżej tego kolana gdzieś, a później na flaka i taki hak. Elegancko. Jakby powiedział Jaruś, elegancko. Teraz już nie było elegancko.
No ten cios jest najlepszy. Nie osłaniają się przed nim. Fakt faktem, że to jest na najłatwiejszym, nie? <laughs> Pewnie jakby to było nawet na normalu, to bym tu na pewno nie doszedł. O, mamy final stage.
3, 2,
Merkuar jakiś. O, panie. Wygląda jak ten, jak zmutowany Heihachi. Co to? Masz, gnojarzu. Zwrócił mi na łeb kamień. Kurde, o co chodzi? Ale mi buta sprzedał. No dobra, spróbujmy go teraz rozwalić. Kurde. Haka chcę mu sprzedać, nie mogę. Co to było? Ja nie mogę. Przedobrzony jest jako boss. No i załatwił mnie. A już prawie był mój. Zobaczmy sobie te inne tryby jeszcze. Chwilowo. Bo już filmik trwa 20 minut. Mało kto to będzie oglądał. A może się mylę? Jeśli się mylę, to napiszcie w komencie.
Critical Blow!
Dobra, zobaczmy sobie trading mode. Co to jest? O cholera, krzaczki. Jak już zrobili opcję po angielsku, to mogli wszystko zrobić po angielsku. Kim tu sobie zagrać? Grubasem nie chcę grać. A może tym? Rikim. A, to jest coś takiego jak przechodzenie w Street Fighter Alpha 3 tej mapy takiej, tak było coś takiego. Nie wiem, o co tu chodzi. Niech będzie to. Przechodzi się, przechodzi się dalej i dalej, coraz trudniejsi chyba. I nagrody pewnie jakieś łachy się odblokowuje i inne rzeczy.
O kurde, on jeszcze atakował od razu. O kurde. Dobry ten gostek. Proszę bardzo, jakie łapanie ma. A jak się nim robi speciala? To teraz stąd nie wyjdę. Nawet fajnie się nim gra.
千秋の勝ち。
Taki zwinniejszy jest niż tamten. O, tutaj nie ma rund chyba. No nie ma rund. Dobra, zobaczmy sobie. Nie wiem, chyba jest, chyba jest. No. Udało się wyjść.
Critical Blow!
Tutaj jest... Ten tryb to na pewno pokazuje walkę komputera z komputerem. Zobaczmy sobie chwilę. Z kreskówki jakiś, kurde. Kawałek wycięty. Mieli tych bajek w Japonii.
それまで。強い、なんという強さだ、リッキー・レオン。これで大会4連覇。もはやジュニアクラスでは敵なし。
Nic z tego nie rozumiem, no ale niech będzie.
その上 リッ キーは どこの道場にも所属していないという、まさに驚異の強さ。
No i co, tyle tylko? <laughs> No i co, przyspieszam teraz krzaczki. O co tu? Come on. Kurde, zawsze tych tekstów u tych Japończyków było w tych japońskich grach bardzo dużo. O Jezu. Przewijamy, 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 przewijamy. Jakieś, co to jest, kurde? Historia postaci, czy co? Wciskam, wciskam, wciskam. A to ten. Zabił babkę.
Nie wiem, co tu dalej robić, kurde. No chyba już. Nie, no jaja. <laughs> No. Znowu, kurde. To tak jakby historia postaci, jak się do turnieju dostał, czy coś takiego.
ここに参加者が。
Dobra, moi drodzy, tak wygląda właśnie Critical Blow. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba ta nawalanka. Co, trzymajcie się do następnego, cześć.